No dobrze, to na początek jeszcze słów kilka na temat zamków w ciele, a tak naprawdę chcę skupić się na jednym, który nazywa się zamkiem korzenia, Mula Bandha. Praktycznie w większości praktyk jogi Kundalini po wykonanej asanie, po ćwiczeniu robimy wdech, głęboki, głęboki wdech, taki do brzucha, zaciskamy Mula Bandha i wtedy nauczyciel mówi: zaciśnij Mula Bandha, kieruj energię po kręgosłupie do góry albo wizualizuj białe światło, które wędruje po Twoim kręgosłupie z dołu do góry. O co chodzi z tym mulbandem? Zamek korzenia. Ja lubię sobie wyobrażać, jakby całe moje ciało było takim naczyniem na energię. Czyli jak biorę wdech głęboko do swojego brzucha, no to mam wypełnioną tym oddechem całą miednicę, cały brzuch, całą klatkę piersiową, no ale fizjologicznie jesteśmy tak <laughs> zbudowani, że moje naczynie od dołu przecieka, a zatem wszystkie otwory chcemy uszczelnić. I w związku z tym, kiedy mówimy Mula Bandha, to myślimy o zaciśnięciu mięśni odbytu, pochwy, o zaciśnięciu tego obszaru, który jest u mężczyzn nazywany prostatą, lekkim dociśnięciu dolnych mięśni brzucha do środka, do kręgosłupa, czyli tak jakby po prostu tą miseczkę tak zewrzeć. Teraz oczywiście, aby zrobić ten Mula Bandha, no jak prawdziwy jogin doświadczony, to też jest to bardzo finezyjne, powiedziałabym, dlatego że nie zaciskamy na przykład cewki moczowej. Zaczynamy to zaciskanie tak od ogonka, od kości ogonowej, gdzie tam spinamy te mięśnie, potem idziemy przez odbyt, potem pochwę, miejsce pomiędzy odbytem a pochwą. Mówi się często o tym, że są to mięśnie dna miednicy, mięśnie Kegla dla kobiet. No, jest tych sposobów na wytłumaczenie milion, ale tak naprawdę o co chodzi? Chodzi o to, żebyś ty to poczuł, żebyś to poczuła. W związku z tym teraz weź wdech i zaciśnij Mula Bandha. Zaciśnij mięśnie odbytu, mięśnie pochwy, troszeczkę podnieś, tak jakbyś chciała podnieść mięśnie brzucha troszeczkę do góry, ale tylko te mięśnie brzucha z dolnej części brzucha. Jeżeli nie jesteś w stanie wyizolować tych mięśni brzucha, to zapomnij o tym na tą chwilę. Zaciskaj mięśnie odbytu i mięśnie pochwy. To jest trochę tak, jakbyś był czy była bardzo daleko od toalety, a tutaj nagle jest paląca potrzeba, żeby z niej skorzystać. Wtedy właśnie tak zaciskamy. Jeszcze jedna rzecz.
Fajnie, jak poćwiczysz, żeby te zaciski tego mulbandu nie były takie na maksa. Niech to będzie takie żywe, niech to będzie takie pulsujące, takie tętniące. Poćwicz sobie sam ten mulband, czyli bierz wdech, siedząc sobie w pozycji jogicznej, czy nawet na krześle, bierz wdech i zaciśnij mulband, delikatnie ściśnij, czyli jest to zacisk, ale jest to zacisk taki subtelny. Nie jest to taki zacisk, że mięśnie są jak kamienie. I wydech, i z wydechem rozluźniaj. I znowu wdech, zaciskaj mulband i wydech. W jodze Kundalini mamy jeszcze dwa takie podstawowe zamki. Zamek w splocie słonecznym, gdzie zaciskamy, tak jakbyś zaciskał, zaciskała przeponę, i zamek szyi, kiedy nasza broda kieruje się lekko do tyłu i do dołu, pozwalając energii płynąć po kręgosłupie. O tych zamkach teraz nie będę mówić, bo no są one dużo <laughs> bardziej jeszcze subtelne niż ten zamek korzenia, a poza tym na początku praktyki w ogóle nie ma co się nad nich koncentrować. Natomiast ten mulband to jest coś, co warto wyćwiczyć. I wtedy za każdym razem, kiedy robisz praktykę, bierzesz wdech po ćwiczeniu, zaciskasz mulband, wyobrażasz sobie tą energię, wizualizujesz, czujesz, jak ona płynie z dołu, z dolnych czakr, jest wysłana do góry i z wydechem ten mulband odpuszczasz. Warto się tego nauczyć i właściwie to już jest komplet takich podstaw dla jogi Kundalini i tyle. I czas na Twoją praktykę teraz. Do zobaczenia!